Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek ze sprzątania i dzisiaj zajmuję się przeglądem obuwia i są to buty właśnie typowo wiosenno-letnie, także jeżeli taki odcinek Was interesuje, to serdecznie zapraszam do obejrzenia dalszej części tego odcinka. Jeżeli chodzi o te obuwie, to one mogą być gdzieś brudne, przybrudzone, ponieważ właśnie dzisiaj robię przegląd tego, co mam i oczywiście będę sprawdzała, co trzeba gdzieś tam wyprać, wyczyścić i naszykować właśnie na ten sezon. Także już zaczynamy tutaj od pierwszych butów. Są to zwykłe adidasy, które są w sumie czyste, ponieważ mało były noszone, ze 3 razy może miałam je na sobie. Są to takie adidasy beżowe i ja je kupiłam chyba jesienią, teraz niedawno, także tak się prezentuje pierwszy model butów. Ja oczywiście tych wszystkich butów nie będę mierzyć, no bo myślę, że ten odcinek mógłby trwać bardzo dużo. Także co nieco na każdą parę po prostu powiem parę słów i to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Także następne buty to są również Adidas. Ogólnie to ja mam chyba większość sportowych butów marki Adidas. Nie wiem, jakoś tak po prostu przypadają mi do gustu. Wiem już, jaki rozmiar mam, więc mogę zamawiać je w ciemno. Także drugi model jest taki, też kupiony jesienią. Są to właśnie takie czarne Adidasy. Tak się prezentują z takim dodatkiem, jak widzicie, czerwonego i granatowego. I też one są jak najbardziej ok, bo mówię, ja je niedawno kupiłam, też nie miałam ich jakoś dużo razy na nodze, także sobie tutaj na bok odkładam te buty. Następnie mam buty, które kupiłam kiedyś w lumpeksie i w sumie o nich zapomniałam, także myślę, że w tym sezonie zacznę je po prostu nosić. One są też fajne, bo są takie trampkowo-adidasowe, więc nawet fajnie będą wyglądały do zwiewnych sukienek, także tak się prezentują. One są z River Island, także myślę, że w jakimś haulu, jeżeli mnie ktoś ogląda na bieżąco, to je widział. Także no zapomniane buty, tak jak mówię, z lumpeksu. I na pewno w tym sezonie sobie będę o nich <laughs> przypominać, żeby je nosić. Następnie mam znowu buty z Adidasa, tym razem takie białe, całe siatkowane. One są naprawdę bardzo fajne, przyjemne i się super noszą. Jedyny ich minus to są te sznurówki, ponieważ one się rozwiązują, są takie jakby, wiecie, ślizgie i co chwilę je trzeba wiązać, także to jest jedyny minus, aczkolwiek można je sobie gdzieś tutaj wcisnąć i tak to po prostu nosić, także takie zwykłe, całe białe adidaski. One też nie są jakoś bardzo zużyte. Delikatnie widzę tutaj czubki troszeczkę zżółkły, ale ja je wypiorę sobie i odświeżę, także myślę, że będą ok, aczkolwiek wydaje mi się, że one były już prane, bo podeszwy są czyste. Ale to nic, wypiorę je ponownie i wyczyszczę. Następnie mam buty, które no troszeczkę są brudne, dlatego że ostatnio noszę je codziennie. Cały czas to są właśnie też Jesienią kupione takie adidasy trampkowe, one są koloru szarego, takiego jak widzicie, materiałowe, także no, na tą porę roku też są idealne, właśnie ciemne. Tylko mówię, są przybrudzone, ponieważ ja je codziennie noszę, więc muszę je po prostu wyczyścić, aczkolwiek są bardzo, bardzo wygodne. To jest jakiś chyba już wyprzedany model, bo mi też było je ciężko dostać, więc cieszę się, że je kupiłam. Ja je gdzieś tam w sklepie widziałam w Auchan, jednak nie było mojego rozmiaru, więc no po prostu polowałam na nie w internecie, także ja bardzo je lubię, są mega, mega wygodne i przyjemne, także na pewno zostaną, aczkolwiek no chciałabym teraz, wiecie co, zacząć nosić te jasne wszystkie buty, bo jesień, zima to wiadomo, chlapy, ciapy i tak dalej, więc stawiałam właśnie na buty takiego po prostu ciemniejszego koloru, a teraz mam tutaj naprawdę dużo jasnych butów, więc chciałabym zacząć je po prostu nosić. Tutaj mam buty białe, jak widzicie, takie z czym? Z bajerami takimi, z świecidełkami, z cyrkoniami i tak dalej, także tak one się prezentują. Też muszę je troszeczkę wyczyścić, bo są przybrudzone. Skąd one są, to Wam nie powiem, to po prostu dostałam je w prezencie, także też są fajne właśnie, mega wygodne i pasują właśnie i do jeansów, i do sukienek, i do spodenek, do wszystkiego, także też je bardzo lubię, aczkolwiek rzadko je nosiłam. Następnie mam buty również białe, tylko że one są, powiem Wam, tak średnio wygodne. Ciężko mi je nosić, bo niby rozmiar jest dopasowany, a gdzieś mi tutaj spadają, więc muszę mieć zawsze skarpetkę, jeżeli chcę gdzieś w nich wyjść, aczkolwiek no one są dosyć sztywne, więc w ogóle są sztywne, ciężko się w nich chodzi, także no myślę, że zużyję je i wyrzucę. Są fajne z wyglądu oczywiście, ponieważ no, są takie koronkowe, dziewczęce, więc i do właśnie sukienek, spódnic by fajnie wyglądały, także no gdyby tylko były wygodniejsze. Ja je też kupiłam chyba za jakieś grosze na stronie Royal Fashion, także tam możecie szukać takich butów, aczkolwiek ja nie bardzo polecam, bo mówię, nie są zbyt wygodne. Następnie mam buty, które też przydałoby się, jak widzicie, zaraz zobaczycie, trochę wyczyścić, bo te podeszwy nie są jakoś mega czyste. I tu są takie welurowe trampki. Ja je kupiłam kiedyś w Pepco i nie wiem, czy ja będę nosić te buty, aczkolwiek nie wyglądają źle. Mają taki właśnie szary, welurowy tutaj materiał, także coś takiego, zwykłe takie trampki, więc nad nimi się zastanowię, co z nimi tutaj dalej zrobić. Dalej tutaj, jak widzicie, mam również białe buty i są to Adidasy Superstary, które też wymagają lekkiego odświeżenia. Ja chyba w tym roku jeszcze sobie dokupię właśnie jakiś model, znaczy model, jakiś podobny po prostu wzór, bo te Superstary są naprawdę w różnych wzorach, kolorach i tak dalej, także na jakieś jasne na pewno się skuszę. I tutaj mam, jak widzicie, caluśkie białe.
które, mówię, muszą być odświeżone. Także ja te buty lubię, mimo że one się dosyć u mnie szybko psują. Generalnie rozklejają mi się tutaj w tym miejscu, aczkolwiek są to bardzo, bardzo wygodne buty, które też pasują naprawdę do bardzo wielu stylizacji. Dalej są tutaj trampki, takie kultowe, myślę, które no zazwyczaj każdy chociaż jedną parę w szafie ma. I są to konwersy, ja tutaj mam klasyczne, całe białe, nie z tym czerwonym i tak dalej. Także tutaj całe białe. Chciałabym chyba jeszcze takie czarne kupić, aczkolwiek myślę, że za rok będę musiała i tak kupić właśnie kolejne białe, bo one się po prostu zużyją. Ja je też właśnie w zeszłym roku, one chyba mają już trzeci sezon bodajże, jak dobrze pamiętam, więc i tak się dobrze trzymają, mimo tego, że ja je naprawdę nosiłam wielokrotnie i one są po prostu niezniszczalne, że tak <laughs> powiem, jeżeli chodzi o rozklejanie się jakieś czy cokolwiek, nic tutaj się nie rozkleiło, mimo że ja potrafiłam je raz założyć, ubłocić, czy tam, wiecie, wybrudzić i wrzucałam je zawsze do pralki. Najpierw wiadomo, szoruję, coś tam wybielam, odbielam, później wrzucam je standardowo do pralki, wyciągam i one sobie same schną, także myślę, że te buty są po prostu warte swojej ceny, bo tak jak mówię, one kosztują chyba około 300 zł, 260, nie jestem pewna, nie pamiętam, bo tak jak mówię, 3 lata temu gdzieś je kupiłam, ale naprawdę są super. Wiadomo, już ten kolor nie jest tak biały jak był, ale nigdzie się nie rozkleiły. No naprawdę nie mam nic tym butom do zarzucenia, także jeżeli szukacie fajnych butów, które będą wytrzymałe i można je śmiało w pralce prać, to polecam, bo superstarów już w pralce prać nie zaleca się, także no. To tyle. Co tutaj dalej? Może przejdziemy sobie do tych butów tutaj. Jeżeli chodzi o te buty, to tutaj są buty, które w ogóle nie są noszone i są to obcasy. Tutaj mam taki obcas, one w ogóle fleków nie mają, także musiałabym je wymienić i nie wiem, czy ja je zostawię, czy wyrzucę. To są naprawdę buty, które mają nie wiem ile lat, ale bardzo, bardzo dużo. Także taki pierwszy but na obcasie. Następne tutaj chyba wszystkie buty są na obcasie i tutaj te buty sobie zostawię, ponieważ no, kolor jest beżowy, jak widzicie, taki nude. Obcas no nie jest jakiś mega niski, ale też nie jest z tych najwyższych, ma też troszeczkę tutaj platformy, także są w miarę wygodne i ja te buty nosiłam bardzo często na jakieś, wiecie, takie okazje, na które się nadają takie buty. Na co dzień takich butów nie noszę, ponieważ ja nie lubię obcasów, także bynajmniej takich długich jak te. I jeżeli chodzi o te buty, to właśnie sobie je zostawię, a następne dwie pary raczej na pewno będę chciała je wystawić, bo szkoda, żeby one leżały u mnie w szafie. I ja powiem Wam, że jeżeli chodzi o te buty, to ja miałam raz na sobie. Są to buty, słuchajcie, nie uwierzycie, ale z mojego ślubu.
Także ja w tych butach na ślubie byłam i tańczyłam, także nie wiem, jak ja to zrobiłam i dlaczego takie buty kupiłam na takim obcasie. Ale no, może chciałam zaszaleć ten raz jeden, także taki biały bucik, tak jak mówiłam, ja miałam raz na sobie. Wydaje mi się, że one nie są nigdzie poniszczone, kosztowały chyba stówę, tutaj gdzieś była cena chyba, tak, 99 zł. Myślę, że za jakieś 50-40 zł je wystawię. Także to są pierwsze buty, których się pozbędę, tylko z tego względu, że nie noszę takich butów. No i wiecie, szkoda, żeby mi zajmowały miejsce w szafie i no i tak to wygląda właśnie. A jeżeli chodzi o wszystkie rzeczy, które sprzedaję, to znajdziecie je na moim koncie na Vinted, do którego link macie oczywiście w opisie. Następnie są piękne buty czerwone. Ja w ogóle lubię kolor czerwony. Jak widzicie, też są wysokie, tym bardziej tutaj mamy taką cieniutką już szpileczkę i te buty również miałam raz na sobie. I są to buty, słuchajcie, z mojej studniówki, już też kilka lat leżą dobrych w szafie, ale jak możecie zobaczyć, no po prostu nic tutaj nie widać z użycia, no bo ja mówię, ja je miałam tylko na studniówce, czyli z auta do domu, z domu do auta i właśnie na salę zabaw właśnie też z auta, także tutaj mamy niby rozmiar 38, tam 37, ale powiem Wam, że wszystkie raczej tutaj wypadają na rozmiar 37, także one też tutaj mają cenę 99 zł, także myślę, że też 40-50 zł wystawię i je sprzedam. Ładne buciki, ale no mówię, ja nie mam gdzie w tym chodzić i też nie lubię takich wysokich butów. Z wiekiem jakoś mi to przeszło, kiedyś miałam manię, że tak powiem, na takie buty, a teraz już no niekoniecznie. Dalej tutaj co my mamy? Mamy tutaj chyba, tak, sandałki, które prezentują się mianowicie tak. Są to czerwone na takim korku jakby. Tutaj mamy też ten taki sznurek i tak to wygląda i nie wiem, czy ja te buty zostawię. Muszę je sobie przymierzyć i przemyśleć. Powiem Wam, że no mało w nich chodziłam i to chyba tutaj też widać, że nie są jakieś zużyte. Nie wiem czemu. Podobały mi się bardzo, aczkolwiek nie wiem czemu właśnie nie nosiłam ich. Ja chyba w ogóle latem jestem bardzo taką szybką osobą, <laughs> więc najlepiej się sprawdzają u mnie klapki, co tutaj widać, ja mam klapek bardzo dużo i to jest obuwie, które ja, wiecie, szybko wsunę, założę i mogę wyjść, jestem gotowa do wyjścia. Także tutaj mamy klapki chyba z Biedronki. Ja tutaj właśnie kupiłam sobie takie świecidełka w słońcu, bardzo fajnie się mienią. Tutaj oczywiście kolor jest złoty, mam jeszcze srebrny, także za chwilę Wam pokażę. No i te klapki oczywiście muszą zostać, no one też grosze kosztowały, także ja je po prostu zużyję. Ja się nie spodziewałam, że mam aż tyle klapków, a już zaczęłam się w CCC rozglądać za innymi klapkami, także nie wiem, czy po prostu będę miała na nie miejsce. Następnie mam tutaj klapki takie basenowe z Barbie. Tak się prezentują, różowe. Troszeczkę już, jak widzicie, Zajechane, zobaczę, czy da się je jakoś doczyścić. To są takie klapki, wiecie, na basen, czy gdzieś tak po prostu na plażę, chociaż mam tutaj jeszcze dużo innych klapek na plażę. Tutaj są klapki, które raczej pójdą do kosza, chociaż z bólem serca one są ładne, ale już tutaj pożółkły, ten materiał jest ciężki do wyprania i raczej mi się tutaj nie uda tego uratować. Dodatkowo ten kwiatek też farbuje, także no, są ciężkie, żeby utrzymać je w czystości, a wiecie, są to białe klapki, więc nie oszukujmy się, białe obuwie po prostu trzeba częściej myć, czyścić, a jeżeli jest coś utrudnione, to już w ogóle jest słabo, także one idą do kosza. Następnie mam sandałki takie zwykłe, jakieś też mało noszone, to nawet widać tutaj po podeszwie, bo nie jest jakaś zajechana. Przód tutaj mamy też z cekinami taki na gumce, także one są też spoko, ponieważ no łatwo się tutaj wsadza, nie trzeba nic zapinać, także myślę, że też z tego względu tamte czerwone sandały nie były po prostu noszone, bo wiecie, trzeba je założyć, zapiąć, więc no, ale myślę, że sandały to chyba nie są dla mnie, bo jak widzicie, mam kolejną parę, która też była mało noszona, ale je jeszcze zostawię. Może w tym sezonie jakoś się polubię z nimi. Następnie mam klapki, które mają bardzo dużo lat. Tutaj wymagają wyprania, odświeżenia i w ogóle wyczyszczenia, bo widzę, że chyba ostatnim razem byłam w nich na jakiejś plaży, bo jest tutaj trochę piachu. Tak wyglądają, są fajne, bo pasują właśnie też do różnych rzeczy, mają takie fajne perełki, które troszeczkę dodają takiej elegancji, także czarny taki klapek z perełkami też je zostawię. One też już troszeczkę mają, więc będę musiała je zużyć i wyrzucić. Następnie kolejne klapki z Biedronki. Ja nie wiem, ja latem w ogóle mam jakąś manię, że jak idę do Biedronki i widzę klapki, to po prostu kupuję, bo wiecie, te ceny są też 20 zł, 24, 5 zł. I mam też klapki do chodzenia po prostu po domu też z Biedronki, też kilka złotych kosztowały, więc no, takie są one tutaj holo, jak widzicie. Mienią się z szarą podeszwą, także też je będę musiała zużyć. Nie wiem, kiedy ja to zużyję. Tutaj mam klapki, które mają właśnie podeszwę fioletową, ale srebrne cekiny i one też raczej tutaj gdzieś koło domu już zostaną, bo też są troszeczkę zużyte. Tak się prezentują. Tutaj właśnie te cekiny mają fajne. Ja lubię takie cekiny, to w słońcu bardzo fajnie wygląda i wiecie, ładnie się mieni, także coś takiego rzucającego się w oczy, tak one wyglądają. Ale tak jak mówię, no są już trochę zużyte. I tutaj ostatnie klapki.
Są też z Biedronki, takie z materiału takiego brokatowego, granatowego. Tak on się prezentuje, także Wam tutaj pokażę jednego po prostu klapka z taką kokardą. On też bardzo ładnie wygląda na nodze. Także te buty lubię i bardzo dużo razy je nosiłam. I powiem Wam, że wbrew pozorom, jak na Biedronkę, to ja mam chyba też trzeci sezon tej klapki i sprawdzają się naprawdę bardzo fajnie, jak nie czwarty sezon. No wiadomo, gdzieś tutaj z tyłu troszeczkę są starte, czy też z przodu, aczkolwiek nic się nie rozkleiło i nie rozwaliło, także no też kosztowało z 25 zł max, więc ja Wam polecam ogólnie te klapki z Biedronki. Tak nawet wiecie, gdzieś na basen czy tak dalej. Następnie mam tutaj sandałki, które też wymagają wyczyszczenia, ale są naprawdę mega wygodne, bardzo je lubię i też jak mam jakieś imprezy, okazje właśnie w okresie letnim, to zawsze sięgam właśnie po takie buty, właśnie po te i stwierdziłam, że chyba w tym roku sobie zakupię coś jaśniejszego, takiego bardziej żywszego, bo to jest taki kolor granatowy, bardzo ciemny, wiecie, stonowany, a może jakiś kolor beżowy albo jakiś szalony kolor, także będę musiała się rozejrzeć i kupić sobie po prostu takie sandałki, także tutaj mam te, ja je też kupiłam za grosze na wyprzedaży w Deichmannie, właśnie potrzebowałam chyba na ślub czy na coś i wtedy mi się akurat trafiła okazja. Następnie mam buty, które są nowe, są to obcasy, kupiłam je na wesele, które po prostu się nie odbyło, a później jak się odbyło, to po prostu nie mogłam na nie iść, bo było w środku tygodnia, także no mniejsza z tym filmie o tym, także buty są nowe i czekają na swoją okazję. Ja je kupiłam w CCC, nie wiem za ile, za 89 zł, także myślę, że nawet spoko cena. Takie zwykłe na grubym obcasie takim, także są bardzo wygodne z tego, co nosiłam po domu i takie stabilne. I tutaj mam ostatnią parę, nie, dwie ostatnie pary. I słuchajcie, nic nowego, bo są tu znowu klapki. I te klapki, obydwie pary są z CCC. Właśnie tutaj mamy taki fajny neonowy, pomarańczowy kolor. Jak widzicie, one są zużyte, także wymagają też odświeżenia. Zeszłe lato je namiętnie nosiłam, także bardzo fajne klapki. W tym roku pewnie też je będę nosić. Tutaj mam kolejną parę, tylko że już mniej noszoną. Pamiętam, że one mnie też obtarły. I tutaj mamy taki kolorek beżowy. Były też one takie w neonowym różu. I jak będą w tym roku, to chyba sobie kupię. Także z takich zwykłych klapeczków z kwiatkami, wiecie, do sukienki fajnie też wyglądają, do spodenek. Także jak widzicie, ja chyba jestem jednak miłośniczką klapków, klapeczek i tak dalej. Także to, kochani, był ostatnia para butów.
Możecie mi na dole w komentarzach napisać, czy tych par butów mam dużo, wystarczająco, czy <laughs> może za mało. Nie no, śmieję się. W ogóle dajcie znać na dole w komentarzach, jaką ilość Wy macie butów, czy zdecydowanie macie ich za dużo, czy zdecydowanie za mało, czy lubicie buty, czy jednak bardziej jesteście torebkowe. Ja powiem Wam, że kiedyś byłam zdecydowanie butowa, a teraz chyba mam i porówno butów i torebek. Ja po prostu, no nie wiem, nie mam takiego, że wolę bardziej kupować buty czy torebki, aczkolwiek myślę, że może ciut minimalnie przeważają buty, bo jednak częściej je zmieniamy, kupujemy i niszczymy chyba niż torebki, tak mi się wydaje. Dobra, ja nie będę przedłużała, kochani, tego odcinka. W dzisiejszym odcinku w ogóle miały być sukienki, ale stwierdziłam, że ostatnio ciągle tylko ciuchy, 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 więc tym razem przyszłam do Was z butami, przejrzałam, co mam na ten sezon, także to, co wyrzucę, to wyrzucę, co wystawię, to wystawię, resztę trzeba poczyścić i naszykować, a później w tym chodzić, żeby się tylko nie uprzeć na jedną parę, tylko po prostu zmieniać te buty, żeby po prostu były noszone. Także za dzisiaj Wam dziękuję za tą uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie kciuki w górę, subskrypcję także zostawcie, aby być z filmikami na bieżąco. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!